To, jak szybko się wznosi, pewnie będzie zależało od pionowej składowej wektora prędkości. Rysuję wektor prędkości. Mógłby wyglądać tak. Usiłuję te 20 stopni zachować na oko. No i rozbiórka na składowe. Pomocnicze kreski. Buduję z ich pomocą prostokąt, którego przekątną jest ten wektor. Boki prostokąta to będą składowe. No i już mogę je rysować. Pozioma składowa, która mnie w tym zadaniu nie interesuje, i pionowa, od której zależy, jak szybko się wznosi. C zaznaczę kąt, V wektor, Vx, Vy. Zapiszę sinus kąta alfa. Vy do V. No to w takim razie Vy to będzie V sinus alfa. I to będzie liczbowo równe przyrostowi wysokości w jednostce czasu. Mógłbym po prostu wziąć to, co tu wyjdzie razy 10 i podać to jako odpowiedź, ale żeby było kulturalnie, ładnie rozpisane, wezmę gimbazjalny wzór. Prędkość to jest droga przez czas. Tutaj Vy to będzie droga pokonana w pionie, którą mógłbym oznaczyć delta Y, ale oznaczę H, bo to się kojarzy z wysokością. Jednostki mi tu nie za bardzo pasują, bo czas jest w sekundach, to w kilometrach na godzinę przeliczę. Celuję w metry na sekundę, więc kilometr zastępuję odpowiednią ilością metrów, czyli 1000 tychże, godzinę odpowiednią ilością sekund. I to już jest w metrach na sekundę. 36 razy 3 to jest 108. O, tu się skróci przez 36. 60 metrów na sekundę. No i mogę podstawiać. 205 coś tam, coś tam, no powiedzmy 205,2.